Kiedy ktoś cię zapyta, czy chcesz mieć szczęśliwy związek, z pewnością odpowiesz oczywiście. Kiedy ktoś cię zapyta, co zrobić, by mieć szczęśliwy związek, co odpowiesz? Jak myślisz? No nie wiem, jaką dasz odpowiedź, ale jestem pewien, że chwilę się zastanowisz, bo pytanie nie jest takie proste, jakby się wydawało. Co więc zrobić, by związek był cudowny i szczęśliwy? Jak sprawić, by twój partner w nim tak samo był spełniony jak ty? Dlaczego tak trudno to zrealizować? Na to i inne pytania poznasz odpowiedź w dzisiejszej rozmowie. Zapraszam. Witaj, nazywam się Grzegorz Kordek, jestem ekspertem w zakresie psychologii płci i autorem dwunastu książek z tej dziedziny. Ponad dziesięć lat temu nauczyłem się kobiecego języka i poznałem sekret zrozumienia kobiet. I wtedy życie stało się inne. Na co dzień pomagam w ratowaniu związków, poznawaniu partnera na nowo lub po prostu ratowania siebie po rozstaniu. W tym programie w prosty, obrazowy, humorystyczny, często prowokacyjny sposób odpowiadam na życiowe pytania moich gości. Zapraszam.
Dzień dobry!
Dzień dobry, hejo, mam piękny dzień. <laughs>
Znowu, kiedy będzie w końcu padać?
Zawsze u mnie słońce świeci.
No właśnie wiem. Chyba Warszawa jest w jakiejś innej szerokości geograficznej.
Tam, gdzie ja jestem, słońce świeci.
Też prawda. Słuchaj, tak sobie pomyślałam, że taki świąteczny mamy dzień i może y, zrobiłbyś taki miły prezent naszym słuchaczom i w ramach prezentów sprezentował ich taki, im, tak, im takich pięć.
No.
Pięć absolutnie niezawodnych, genialnych sposobów na udany związek, które zawsze działają. Ale dobrze się zastanów, bo masz tylko pięć strzałów.
Pięć aż?
Aż!
Mm, no dobrze.
Byłam, ale cię zaskoczyłam. Ha!
Bardzo mnie zaskoczyłaś. Może ktoś, może tutaj ci, ci nasi słuchacze, słuchacze może myślą, że, że wiesz, my się przygotowujemy, ale to ja, to ja zawsze dostaję niespodziankę.
W twarz.
W twarz. No dobrze, to wiesz, niech się dzieje. Pięć, pięć takich e, najważniejszych rzeczy, żeby ten związek był udany.
Tak, bo my, słuchaj, rozmawialiśmy ostatnio, że tam ludzie się rozwodzą, niektórzy się kłócą, coś tam, ale ja mówię, kurde, świat jest piękny, słońce świeci. Powiedzmy, że ktoś właśnie wszedł w nowy związek, wziął ślub albo właśnie zdecydował się z kimś być i po prostu daj mu takich pięć hitów, żeby ten związek wiecznie trwał i żeby zawsze było, żeby to był dobry związek, taki pełny dobrej energii, żeby było fajnie, pięknie, kolorowo i żeby słońce świeciło.
I prosty. I prostych.
No, oczywiście.
Okej. Okay. Pierwsza, a potem ty rozwiniesz, tak? Bo to będą takie, wiesz, o, jak zwykle.
Będę się czepiać. Haha.
Pierwsza rzecz, e, pozwolić drugiej osobie być sobą.
O Boże, zacząłeś ciężko. Ale jak ten facet mnie wkurza...
E, lubię, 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 jak do mnie mówisz Boże, to jakoś tak mi podnosi na duchu.
Ale poczekaj, czyli mam, y, mam bezwarunkowo tak a- akceptować tego faceta?
Nie, chodzi mi o to, żeby pozwolić drugiej osobie być sobą. Co to oznacza? To oznacza nie mniej, ni więcej niż zaakceptować to, jaki ktoś jest.
Mhm.
Bo kiedy kogoś zaakceptujesz, zaakceptujesz, to on się może zmienić. A jeżeli kogoś z założenia nie akceptujesz, mówisz, myślisz sobie, o no tam w sumie jest fajny, ma tylko to mu za uszami, to, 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 ale ja go zmienię, bo ja mam moc. On, nauczę go kochać, nauczę go sprzątać, nauczę go, nie wiem, gotować. No to z założeniem go nie akceptujesz.
Mhm.
Bo, bo pytanie, pytanie jest w, w drugą stronę, Aga, czy jak byś chciała, jeżeli mężczyzna zaczyna być z tobą, to chcesz, żeby podszedł do ciebie i mówi, no jesteś w sumie fajna, tam parę rzeczy masz za uszami, w sumie możemy być, tylko wiesz, parę rzeczy musimy zmienić, nie?
Wymienimy kilka elementów.
Wymienimy kilku, jakiś tuning trzeba zrobić, bo wiesz.
No właśnie, to jest genialne, ja to znam od ciebie, bo ty już to dawno mówiłeś i kiedyś mi doradziłeś, zaakceptuj wszystkie jego wady.
Aha.
Eee, I, I to jest właśnie takim, już kiedyś mi to mówiłeś, że to jest taki wyznacznik bycia szczęśliwym z kimś, czy potrafisz tą osobę zaakceptować, taką jaką jest, nie taką jak chciałabyś albo chciałbyś, żeby była, ale taką jaką jest, albo jak ją sobie wyobrażasz, tylko i to jest, i to jest ogromna mądrość, więc no fajnie, podoba mi się pierwszy, pierwszy, coś jeszcze dołożysz do tego?
Hmm. Albo jak sobie ją wyobrażasz. No tak, no tak, no tak. Po pierwsze, po pierwsze zaakceptować jaka ktoś, takiego, jak ktoś jest, ale nie takiego, jak sobie myślisz, że jest.
Aha, zaczyna się robić skomplikowanie.
Tak, dlatego, że idzie druga, teraz druga idzie zasada, e, poznaj swojego partnera, swoją partnerkę. Naucz się jej. Nie nadawaj e, znaczenia.
Mhm.
E, nie, e, nie wrzucaj do jednej, do jednej, e, do jednego worka. Faceci są tacy, tak? Albo mm, e, powinien być taki i go wrzucasz.
Dobra, a jak poznawać? Co to znaczy? Mam z nim chodzić na kawę codziennie i zadawać mu pytania?
Wiesz co, e, chyba najlepszym sposobem jest, jest to, żeby najlepszym sposobem jest to, żeby przestać koncentrować się na sobie, a skoncentrować się na tej drugiej osobie. Zadawaj pytania, ucz się kogoś, ucz się kogoś.
Okej.
Popatrz na to z drugiej strony. Gdy na przykład mężczyzna, spotykasz się z mężczyzną, czy chciałabyś, żeby on ciebie poznał?
W jaki sposób on ciebie poznaje? To, że rozmawiacie, to, że zadaje ci pytania, to, że rozkminiacie, to, że trochę pospieracie się, pokłócicie, to, że e, interesuje się tobą, tak?
Mhm.
Do, dopytuje, chce wiedzieć więcej, chce z tobą spędzać czas. Nie, nie zakłada, że jesteś jakaś albo jakaś nie.
Kurde, ale my wszyscy zakładamy. Powiedz, że nie.
Więc, więc pozwól sobie na to, żeby mniej zakładać.
To jest trudne, co?
No, ale zobacz, no mamy pierwszą i drugą rzecz, czyli yy, yy, pierwsza była yy, zaakceptuj osobę taką, jaką jest. Druga rzecz to naucz się jej, no bo żebyś mogła ją zaakceptować, tak? Yy, jaką jest, to musisz wiedzieć, jaka ona jest. Zgadza się?
Mhm. A co jak odkryję, jak się nauczę i odkryję, że jest coś, czego nie przeżyję w tym facecie?
Wtedy wróć do pierwszy, punktu pierwszego. Pytanie, czy go zaakceptujesz ją z, z tą cechą, którą dostrzegłaś.
Rozumiem, ale jeżeli na przykład jest to cecha, którą, której nie znoszę, powiedzmy, że facet pali papierosy, nie umiem tego przeskoczyć, yy, czy lepiej się poddać i nie wchodzić w taki związek? Czy lepiej go zmieniać?
<clears throat> Wiesz co, e, warto jest powiedzieć temu mężczyźnie, jak jest. Nie rzucać tylko odpowiedzialności na siebie. Bo jeżeli ty mówisz, o, on pali, to teraz mam go w dupie, to ja go zmieniam.
Rozumiem.
Albo nie, będę cierpiała, ale to żyjesz sobie sama ze sobą.
Mhm.
Siadasz z nim, jeżeli się uczy, uczycie siebie, normalnie ze sobą rozmawiacie, powiesz, wiesz co, Eee, kocham cię, jesteś najwspanialszy na świecie, ale po prostu żygać mi się chce, gdy, gdy przychodzisz do mnie po, po fajku, nawet jak miętosów się najesz, tak? Ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić, ale po prostu mnie to odrzuca. Oczywiście żartuję sobie i przy, prze, prze, przerysowuję, choć kobiety często <laughs> nawet bardziej wulgarnie mówią o, o tym, tak? Eee, natomiast wiesz, o czym mówię. Porozmawiajcie o tym.
Mhm.
Porozmawiajcie.
Czy to jest następna rada, czy nie?
Eee, żeby porozmawiać ze sobą.
<laughs> Żeby rozmawiać, dużo rozmawiać.
<laughs> Wiesz co, to, to też jest, e, możemy to uznać za, za taką, za taką, za taką, taką cechę. Rozmawiajmy. Wiesz, każdy mówi, ale trzeba o związku, trzeba rozmawiać, trzeba rozmawiać. No tak, tylko wiesz, można gadać, a można mieć jakiś cel tego gadania, tak? Chodzi o to, że nawet jak się wygadujesz prze, prze, temu facetowi, to też warto jest w intencji poznawania drugiej osoby.
Mhm.
Bo nawet jak ty mówisz, to poznajesz drugą osobę. Jak ona reaguje na twoje, na twoje zachowania, jak, e, czy potrafi cię wspierać, czy cię słucha, czy rozumie, czy jest na podobnym poziomie rozwoju i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I teraz jeśli nie, to wprowadź go w ten świat.
Mhm. Co to znaczy?
Bo wiesz, <clears throat> to znaczy, że jeżeli ktoś nie potrafi cię słuchać, facet, no to nie znaczy, że jest idiotą i, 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 i już trzeba go wyrzucać, tylko to oznacza tyle, że ktoś nigdy go nie, tego nie nauczył. To jak byś powiedziała, o nie jeździ na nartach, no to spadaj. Nie, to oznacza tyle, że on nigdy nie jeździł na nartach, więc trzeba go e, zaszczepić e, e, frajdę w tym,
Aha.
należy za, frajdę w tym w słuchaniu ciebie. Rozumiesz?
O, to już chyba jakiś wyższy poziom wtajemniczenia.
Wiesz to, wyższy, nie wyższy, jeżeli, jeżeli, ale warto, warto, war, warto to zrobić. Czyli w trakcie mówienia to już wiesz, co takiego nie w nim nie gra, tylko co fajnie by było, gdyby on się nauczył, prawda?
I wtedy próbuję go nauczyć.
I wtedy nie próbujesz go nauczyć, tylko po prostu uczysz go. Uczysz go poprzez pozytywne uwarunkowanie, tak? To myślę, że temat na zupełnie inną dyskusję, ale facet uczy się przez pozytywne uwarunkowanie, tak?
Okej. Dobra, to mamy już, że trzeba go zaakceptować, jego, tudzież ją, e, nauczyć się, rozmawiać.
Mhm.
Co byś jeszcze dorzucił do tej złotej listy, gdyby to było top five?
Mhm. Akceptacja, poznanie, e, słuchanie, słuchanie i rozmowa, tak?
Tak?
Rozmowa. O, uczenie się siebie. Myślę, że e, kolejną rzeczą jest to sprawić, by druga osoba czuła się ważna.
O, piękne. Powiedz coś więcej.
Zobacz, ludzie, ludzie często koncentrują się na czubku swojego nosa. Co ja, co ja, co ja. Porozmawiajmy w końcu na naprawdę ważne tematy o mnie, tak? E, porozmawiajmy o mnie, tak? A co ja? A to ja się źle czuję, a to przez ciebie, a to ja... Zobacz nawet, zobacz jak altruizm e, często jest egoistyczny. To ja chcę, żebyś była szczęśliwa. Ostatnio miałem taki, taki e, case z klientem. I słuchaj, ale ja chcę, ja mówię, ja, ja chcę, żebyś była szczęśliwa, ale to znowu przez pryzmat ja, tak? To ja.
A mamy chorobę, chyba mamy chorobę taką, nie? Y, takiego mm, trochę egoizmu, trochę psycholodzy to by chyba powiedzieli, że to się jakoś nazywa narcyzm, czy w ogóle, y, że się stawiamy w centrum wszechświata, no.
Ale wiesz co, no, to, to, wiesz co, każdy chce, każdy chce być ważny. Myślę, że to jest też kolejny temat na, na rozmowę, ale każdy chce być ważny. Każdy chce poczuć się ważny. Yy, I jeż, jeż, wiesz, jak uwieść kobietę, jak uwieść faceta, jak sprawić, żeby ktoś cię polubił, jak sprzedać e, komuś produkt. Jest jedna, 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 jedna Jedna technika. Ja uczyłem się hipnozy, neurolingwistyki, mentalizmu, mnóstwo rzeczy się uczyłem. I, i to były fascynujące rzeczy. Natomiast dziś wiem, że z mojej perspektywy dziś to są kuglarskie sztuczki, które fajnie działają, tak? Ale jest jedna rzecz, która w ogóle jest ponad wszystko. Tylko żeby ją zrozumieć, trzeba było przejść tą drogę. Spraw, żeby ktoś poczuł się ważny.
Dobrze, to daj przykład. Yy, jest małżeństwo i facet chce, facet, odwróćmy teraz sytuację, facet chce, żeby ta kobieta poczuła, jego kobieta poczuła się ważna, albo czuła się ważna.
Jeżeli... Mhm.
Co on ma zrobić?
Mhm. Mhm. Ma najpierw się jej nauczyć. Ma zaakceptować, nauczyć.
Okej, powiedzmy, że już odrobił to zadanie i wie na przykład, że nie wiem, ona lubi książki i medycynę chińską i nie wiem, podróż do Tajlandii.
To są zainteresowania. Każdy człowiek, każdy człowiek potrzebuje uwagi, potrzebuje tego, żeby ktoś się interesował, żeby dowiadywał się na jego temat, żeby poświęcał mu uwagę, dawał mu czas, tak?
Aha.
Interesował się jego życiem.
Aha.
Nie tak na odpierdol, tylko tak poważnie. Czyli jeżeli ja dzwonię do ciebie i mówię, cześć Aga, co tam słychać? Zagrajmy taką sytuację, dzwonię do ciebie. Cześć Aga.
O, cześć Grzesiu, witaj.
Cześć, cześć, a miło cię słyszeć.
No, ciebie też.
Słuchaj, a co tam u ciebie?
A wiesz co, święta są, czyli super.
Tak? Super, a powiedz mi, a powiedz mi jak, jak mama? Dużo zrobiłaś?
A dobrze. Tak, nagotowała jak zawsze.
No, obżarłaś się troszkę?
Proszę?
Obżarłaś się troszkę?
No troszkę się obżarłam, ale wiesz, to nie o to chodzi.
A powiedz mi, a jak, a jak mieszkanko? Cudowne?
No cudownie jest, no cudownie.
Podobno przystrojone, co?
Moje gniazdeczko takie. Mm.
No wiem, kurde, pięknie. Och, zobacz, co ja robię? Ja cały czas się interesuję tobą, tak? Ja cały czas mówię o tobie.
Aha.
Mówię o, o, o rzeczach, które, które już wiem, dopytuję, a jak mieszkanko? Wiem, że jesteś z niego zadowolona, dumna. E, wiem, jak mama, a ona coś. Cały czas rozmawiamy o tobie, rozumiesz?
Mhm. Miłe, no miłe.
I to jest miłe.
I wystarczy tylko tyle?
Więc dajmy.
Znaczy, to jest pokazywanie?
No to jest, to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, bo z- zobacz, co większość ludzi robi. Dzwoni do ciebie, pyta się, co u ciebie? No okej. I teraz to, to powoduje pytanie w drugą stronę. A u ciebie? No, wiesz co, u mnie? No i zaczyna się, wiesz, yy, yy, litania i opowiadanie historii.
To jest nagminne, to jest nagminne. A, ale jak, a powiedz mi, a jak, no ciebie znam, ale ty jesteś ekspertem.
Rozumiesz? A ja tego nie robię, przecież znasz mnie, znasz mnie, nie?
A powiedz mi, a Kurczę, bo nawet no ty tak robisz, ty tak robisz i jesteś w tym dobry.
A czy ja tak robię? Szczerze teraz. Czy ja tak robię? Ale jak? Ale jak robię? Że mówię o sobie?
No ty robisz tak, nie, ty robisz tak, że naprawdę człowiek się czuje ważny, jak rozmawia z tobą. Najważniejszy na świecie, jakby istniał, no ja się czuję po prostu super, jak z tobą rozmawiam.
Aha. Mhm.
I, i mimo, że ja znam te, te metody, bo już o nich rozmawialiśmy nieraz i czasem je stosuję, ostatnio powiem Ci, jak zastosowałam je na moim egzaminie z filozofii, to po prostu dostałam pięć, ale to na inny ten. E, po prostu zachwycałam się panem przez cały egzamin. Przez piętnaście minut zachwycałam się egzaminatorem, uwierzysz?
<laughs>
I nawet szczerze, bo naprawdę był dobry, ale no gościu był tak zachwycony, że on musiał mi dać tą piątkę, no po prostu nie miał wyjścia, no. Tam zamieniliśmy dwa zdania o metafizyce, ale generalnie no on, ja widziałam, że jemu nigdy po prostu nikt tak po prostu nie dogodził, no.
Nieźle.
Także ja czasem, ja czasem to mam, znaczy mi to łatwo przychodzi, jak faktycznie się czymś zachwycam, to, to, to się tym zachwycam, ale tak na co dzień to się zapomina o tym.
<laughs>
Masz jakąś taką radę, jak to zrobić, żeby to było takie, czy trzeba to ćwiczyć też, żeby to przychodziło nam tak naturalnie?
Aha. Wiesz co, za, za każdym razem jest pytanie, jak, jak, jaka jest twoja cel, jaka intencja, bo większość ludzi nie zastanawia się nad tym, dzwoni do kogoś po to, żeby wyrzucić śmieci, wyrzucić jakiś syf, wyrzucić swoje bóle, żale, czy po prostu się wygadać, tak?
No tak. Ale warto mieć tą intencję, żeby, może tą intencję warto mieć zawsze, żeby ktoś poczuł się dobrze i ważnie.
No. Sp- oczywiście spraw, spraw, żeby ktoś się poczuł dobrze, bo, bo wiesz, zobacz, zobacz, zobacz paradoksalnie, jak to, jak to odbija się w drugą stronę. Sprawiłaś, że ten facet poczuł się miło. Ale dziś opowiadając mi o tym, jarasz się, jak on się poczuł miło dzięki tobie.
No tak, bo to było niesamowite. To było, znaczy to, to niesamowite dlatego, że wiesz co, ludzie tak rzadko dostają tą ważność, że jak już ktoś im ją da, to oni po prostu, po nich widać, że oni takiego czegoś nigdy nie dostali albo bardzo dawno.
No.
To pokazuje to, co mówiłam wcześniej, że żyjemy w takim dość egoistycznym społeczeństwie. Jesteśmy raczej z natury egoistami, myślimy o czubku własnego nosa, dzwonimy do kogoś, owszem, zadajemy to pytanie, co u ciebie jak święta.
Kurtuazyjnie.
Tak, ale zanim ktoś dokończy zdanie, to my już po prostu opowiadamy, co u nas się schrzaniło, nie? Albo co u nas było pięknego, czy tam nie wiem, ale już po prostu o sobie, nie? Ja, ja, ja.
Więc co, więc co zrobić, żeby, <laughs> co zrobić, żeby ktoś nie dzwonił do ciebie? O, mów o sobie. Czyli jak dzwoni, czyli jak dzwoni do ciebie, to powiedz, e, powiedz, no u mnie fajnie.
Ja nigdy nie odbieram telefonów.
I zaczynasz o sobie opowiadać, nie, nie zadajesz pytania tego w drugą stronę.
Chyba że chcesz, chyba że chcesz, żeby ten ktoś z drugiej strony poczuł się ważny, to odbierz.
Raz, dwa razy. Oczywiście, oczywiście. A jeżeli nie chcesz, żeby ten, żeby, żeby już więcej dzwonił do ciebie, no to skup się na sobie.
Pięknie. Chyba musimy o tym kiedyś zrobić osobnego live'a. No dobra, zastanów się, bo została nam jeszcze jedna ostatnia, jeden ostatni rada.
Mhm. Czyli co mamy?
Mamy tak, mamy zaakceptuj, mamy naucz się drugiej osoby, mamy słuchaj i rozmawiajmy.
Ak- akcept. Tak? Poznaj, tak? Aha.
I ostatnie, yy, spraw, by druga osoba czuła się ważna.
Spraw, żebyś...
Mhm. I trzecia rzecz, i trzecia rzecz, o, piąta, przepraszam, już tak liczę.
Piąta, ale niech będzie trzecia.
E, I piąta rzecz, i piąta rzecz, na którą bym postawił, to jest śmiejmy się, radujmy się, róbmy sobie dobrze.
Wow, tego się nie spodziewałam.
Dla, dlatego, dlatego, że przez śmiech e, pierwszą rzeczą, po czym można poznać, że związek się rozwala, jest to, że ludzie się przestają razem śmiać. Róbcie sobie jaja, żartujcie, dowcipkujcie. Przestańcie, przestańmy traktować związki poważnie, bo wtedy są poważne problemy i poważne konsekwencje.
Aha.
Kiedy, kiedy się kochamy i kiedy mamy tą energię, kiedy dowcipkujemy, nawet jak ktoś się wkurzy, wiesz, ale z żartów i znamy, i znamy, znamy siebie na tyle, że, że o, zachowałeś się jak kretyn, ale potem wspominamy to latami, wiesz, jak ci, jak ci jakąś akcję zrobiło. Ja powiem ci, że kiedyś, kiedyś, kiedyś jeszcze jak byłem w małżeństwie, moja, lany poniedziałek, moja, moja córa leci, leci, myśmy na górze mieszkaliśmy i na dole moja mama, moi rodzice, no i moja córa leci e, e, na dół, mówi: babcia, babcia, tata leje mamę, tata leje mamę. I, a babcia mówi, no co, co się stało, przecież on nie, nie ten, takich rzeczy leje, oczywiście, bo wodą wziąłem miskę wody i wiesz.
<laughs> O matko, już widzę, jaka byłabym wkurzona.
No, ale co z tego, wiesz, nawet jak dostaniesz miską, miską wody i to będzie zimna woda, wiesz, po, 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 po plechach, jak wkurzyłabyś się, a potem, a potem, zaczy, po, potem mi strzelisz, wiesz, z nienacka wlejesz za majtki wodę i będzie śmiech, wiesz o co chodzi. Wtedy jest energia, wtedy, wtedy dowcipkujmy sobie, śmiejmy się, opowiadajmy, o, o, oglądajmy, wiesz, kabarety jak lubimy, znajdźmy powód do komedii, wiesz, pośmiejmy się z kogoś. To ma być fajna, pozytywna atmosfera, taka śmiejąca. Kiedy to jest, wtedy, wtedy chce nam się przebywać z tą drugą osobą, nie?
Okej, czyli wyrzucamy tak zwanego kija z dupy, za przeproszeniem.
Wyrzucamy kija, kija z dupy, tak, i bawimy się, i bawimy się, uśmiechamy się, robimy sobie głupoty, wiesz. Ale przecież zobacz, na początku związku przecież takie rzeczy każdy robił. To nie było poważnie, a teraz dobrze chodzimy ze sobą, za rączkę, bez żadnych jaj, tak?
Mhm. No tak, chyba tak jest, to wiesz, małżeństwo zobowiązuje, trzeba być takim poważnym i w ogóle pod krawatem.
Idziesz, idzie. No tak, no tak. A przecież ty idziesz, klepniesz ją w dupę, ona się wkurzy, powie, co ty, głupku, jesteśmy przy ludziach. On, no przepraszam, ale tak mnie podniecasz, ha, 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 wiesz, wiesz co chodzi, te głupoty. To nie ma znaczenia. Oczywiście z klasą, z szacunkiem i e, z wyrozumiałością, natomiast Róbmy sobie jaja, śmiejmy się, bo śmiech sprawia, że wiesz, endorfiny się podnoszą, że powstają nowe uwarunkowania, wiesz, a pamiętasz kiedy coś, a pamiętasz kiedy, zobacz, było, były takie sytuacje, Aga, w tej, w tej naszej znajomości, że do których możemy wrócić i, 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 i się pośmiać.
Okej.
Dzisiaj nawet jedną taką rzecz, pamiętasz, wróciliśmy, wróciliśmy do niej.
Dzisiaj? Nie pamiętam. Ale pamiętam, jak, jak losowaliśmy cukier.
No jak jechać... Jak co? A jak...
Pamiętam, jak losowaliśmy cukier w Poznaniu.
Na przykład, na przykład. W Poznaniu było tak, byliśmy na, w Poznaniu gdzieś w restauracji, mówi, zróbmy coś szalonego, tak? I to było?
Mieliśmy wybrać, gdzie jedziemy. No, byliśmy akurat w środku Polski, Poznań, no to każdy na cukrze miał napisać, gdzie pojedziemy. W Polsce, ale kierunki od Bałtyku po Tatry.
Kilka miejsc. Tak.
No właśnie. No tak, pamiętam, to, to było fajne. To było spontaniczne i śmieszne i do dzisiaj, i do dzisiaj to wspominamy. Czyli, czyli warto robić fajne, śmieszne, spontaniczne rzeczy.
Choć tak naprawdę to było, wiesz, kontekstowa radość, nie? Bo, bo my się z tego śmiejemy, a ktoś mówi, no to co? No co z tego, nie? Albo dzisiaj na przykład, zobacz, zwróciłaś uwagę, to ja zwróciłem może, a ty też to, porozmawiajmy na tematy, które są naprawdę interesujące.
Tak, o tak, prawda, tak, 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 tak. I tylko my wiemy, co to znaczy i dzięki Bogu!
I dzięki Bogu, ale ja mogę opowiem.
<laughs> Nie, nie. Słuchaj, właśnie kończy się nam czas. Chciałam Ci powiedzieć, że dałeś naprawdę świetny, rewelacyjny, pięcioskładnikowy świąteczny prezent wszystkim naszym słuchaczom. I mi też. Oczywiście mam skrupulatnie zanotowane i teraz wszyscy moi faceci będą mega szczęśliwi. Oczywiście żartuję.
Tak?
<laughs> Nie mam tego problemu.
To oni, to oni, oni muszą, oni muszą to, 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 to wysłuchać. Ja myślę, że w, jakby w całych tych pięciu rzeczach jest, jest coś, co, co, co sprawia, że, to, że, że warto o tym pamiętać, że to brzmi prosto, to, to jest proste, ale to nie jest łatwe, nie?
Tak, to jest, no wiesz co, ja, ja już widzę to od razu, bo w codzienności, wiesz, jak my biegamy, mamy pracę, tu dzieci płaczą, tu coś, to ciężko jest sobie robić jaja, chyba że robimy to świadomie i, i, i kurde, mamy te złote zasady gdzieś przyklejone na ścianie i wiemy, że, że to jest ważne i trzeba to, to robić świadomie, bo nieświadomie to łatwo jest, wiesz, marudzić i się, i się poddać, wiesz, dookoła jakieś problemy, tu pandemia, tam coś i, i, i to wcale nie jest, to wcale nie jest łatwe tak śmiać się codziennie ze sobą.
Mhm. No tak, ale to wiesz, to my decydujemy, jak na te życie ma, ma wyglądać. Pytanie, czy chcesz, żeby, pytanie, czy chcesz, żeby, żeby te życie było e, właśnie takie mm, smutne czy wesołe. To my podejmujemy decyzję. Dzisiaj rozmawiałem z, z taką znajomą i ona mówi, no tak, ale kiedyś rozmawialiśmy i ja powiedziałem, że a, mi smutno, to ty powiedziałeś, no uśmiechnij się. I tak mi było przykro. Ja mówię, okej.
Bo ja, ja, to, ja to rozumiem, co ona chciała powiedzieć, bo ja powinienem ją wesprzeć i trochę ją po, pogadać, wiesz, żeby się upypła, u, utepłała w tym, wiesz, tej złości, jakiej niedobrze, bo wtedy będzie lepiej. I ja to rozumiem.
Ale to jest zupełnie inny live, to jest zupełnie inny temat.
Zupełnie, zupełnie. Ale, ale samo powiedzenie uśmiechnij się i jakby pójście w tą, tą, tą drugą stronę, to o, wiesz, jeżeli rozmawiamy o radości, to, idź, to nie możemy się smucić, wiesz, o co chodzi, nie?
Jasne. Super, słuchaj, bardzo Ci dziękuję.
Pięknie.
Mamy, mamy super prezent. Mam nadzieję, że każdy, kto to usłyszy, to sobie go weźmie. On nie jest, on nie jest, tak jak mówisz, prosty i łatwy, ale warto od czegoś zacząć. Pewnie będziemy robić następne nagrania, gdzie będziemy pogłębiać te tematy, ale taki starter każdy już dzisiaj dostał od Ciebie.
Jak gra wstępna.
I gra wstępna. Bardzo Ci dziękuję.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Ściskam Cię, całuję i do usłyszenia.
Buziaki, papa, hej. Wow, wytrzymałaś do końca. Super, dziękuję. Uff, nie było łatwo odpowiadać. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek, a dostaniesz informację o kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Daj łapkę w górę i koniecznie napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Pomyśl chwilę. Czy ktoś z twoich znajomych powinien wysłuchać tego odcinka? Udostępnij go teraz. Trzeba sobie pomagać. A może ty masz do mnie pytanie i chcesz wystąpić w kolejnym odcinku? Skontaktuj się ze mną. Link do zgłoszenia znajduje się w opisie filmu. Dziękuję, że jesteś. Zapraszam do kolejnego odcinka.